Hej, witam Was w cytrusowej dżungli. Będzie teraz taka aktualizacja wrześniowa. Już długo nie było w sumie, więc chciałem Wam pokazać, jak to teraz wygląda. Troszkę tutaj wszystko jest zawalone, bo teraz tam mam kolejny projekt i za szklarnią taki domek buduję ogrodowy, więc troszeczkę tutaj rzeczy poskładowanych jest. No ale chciałem dzisiaj skorzystać z tego dnia, już nie czekałem, aż to wszystko sprzątnę, bo akurat fajnie niektóre cytrusy zakwitły. Kumkwat kolejny raz. Niedawno był filmik właśnie, jak kumkwaty obsypane były kwiatami i teraz właśnie tutaj moje trzy kumkwaty znowu obsypane kwiatami. <clears throat> Także pszczoły tutaj ostro pracują i trzmiele. Ten tutaj ma troszkę mniej, ale zobaczcie na tego. Tutaj normalnie aż bzyczy wszystko. Także nie dosyć, że już trochę tych młodych kumkwatów jest, to jeszcze wszystko ładnie obsypane. Także bardzo mnie to cieszy. A oprócz tego też troszkę jeszcze jest kumkwatów, które właśnie sobie już podjadam. <clears throat> Moja pomarańcza, która w tym roku nie miała owoców, rośnie sobie ładnie. Ma gdzieś teraz no prawie 3 metry. Także też widać, że pączki są, ale to już raczej w tym roku nic z tego nie będzie. Tu się zaraz trochę poprzyciskam, bo trochę ciasno się zrobiło. Tutaj jest moja pomarańcza Sangunelli. Ja sobie tego tak dam, żebym widział. I troszkę kwiatów ma, ale też troszeczkę tych pomarańczów ma. Czy coś z nich będzie, ciężko stwierdzić. Zobaczymy, czy będą dalej potem rosły, czy po prostu się wybarwią takie małe i na tym się skończy. Co oczywiście nie byłoby dobre, bo nic z tego by nie było. Ale moja pomarańcza Cara Cara, która na początku tak trochę kiepsko wyglądała, teraz sobie odżyła. Parę tych pomarańczy ma, jak na takie małe drzewko. Powinny być bardzo słodkie. Także mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Kumkwat, którego przywiozłem z Toskanii. Kumkwat gigante. Jakieś tam ma kumkwaciki, zobaczymy, co z tego będzie. No ale to jest małe drzewko, więc też nie można za dużo oczekiwać od niego. No, moja oliwka, którą przycinałem na wiosnę i teraz niedawno przycinałem, kształtowałem ją. Zobaczcie znowu, jak ładnie podrosła, więc jeszcze będę ją przycinał teraz na dniach, żeby mi się po prostu do namiotu zmieściła.
Tutaj jest kolejna część moich zbiorów, mojego zbioru cytrusów. Tu jest moja mandarynka Satsuma. Trochę tych mandarynek ma. Zobaczymy, mam nadzieję, że będą słodkie. Bo z mandarynkami ogólnie jest ciężko trafić na mandarynkę, która będzie słodka. Po prostu za mało tego czasu jest u nas, tego słońca, żeby one jakoś tej słodyczy nabrały. Pomarańcza. Pomarańcza ma tutaj sporo młodych, ale też tutaj starą, taką, którą właśnie chyba teraz zerwę dzisiaj wieczorem. Kalamondyna już teraz ma dużo małych owoców, także będzie obsypana. W tym roku było tych owoców, nie przesadzając, koło 300. Także sąsiadka moja zebrała połowę i zrobiła z tego dżemy. Ja zrobiłem z połowy nalewkę. Także jeszcze w sumie nie było degustacji, ale dam Wam znać, czy smakowała. Idąc tu dalej, tutaj mamy też kolejnego cytrusika, którego przywiozłem z Toskanii. To jest Tarocco Variegata. Na razie ma się dobrze, wszystkie były przesadzone. Tutaj młode pędy puszcza, więc powinno być wszystko ok. Tu mam moją pomarańczę Moro. Kwitnie, ma się ładnie w tym roku. Owoców troszeczkę ma. Te się zaczynają już wybarwiać, co nie jest dobrze. Troszkę mało czasu ma na to. A tutaj też zaczyna się wybarwiać już moja cytryna Majeri. Jestem z niej bardzo zadowolony. W tym roku też ładnie wygląda. Ogólnie w tym roku muszę powiedzieć, że moje cytrusy w miarę dobrze wyglądają. Tak szkodniki nie męczą je. Oczywiście zdarzają się tarczniki, ale teraz już nie popełniałem tego błędu, że trzymałem też przez sezon parę cytrusów. Oczywiście z wyjątkami, ale że nie trzymałem, staram się nie trzymać po prostu cytrusów w szklarni. I to jest dobry wybór, bo po prostu ten deszcz zawsze jakoś troszeczkę pomaga w walce ze szkodnikami. Jak jest jakaś ulewa, to potrafi naprawdę ładnie sprzątnąć cytrusa. A ta cytryna tutaj, Majeri, w tym roku, no tych owoców ma. Zobaczcie chociażby na ten pęczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem cytryn. No już nie liczę tej. Także jestem zadowolony. Tutaj jeden cytrus, który jeszcze tak nie za bardzo się zaaklimatyzował u mnie, też z Toskanii. To jest taka hybryda. Też to będzie pomarańcza. Musiałbym zobaczyć, już zapomniałem. Tarocco dal Musso się nazywa. Na razie sobie nie za bardzo dobrze radzi, bo trochę liści zgubił, ale nie ma co się dziwić, no.
Został przesadzony, przewieziony ze szklarni z Toskanii. U nas aż tak dobrze nie będzie miał. I ostatnio, teraz mamy naprawdę upalne dni, ale były 2 tygodnie takie naprawdę kiepskie i to mu się nie za bardzo spodobało. Tu mam mojego arkobala. Ten arkobal ładnie, ładnie rośnie, jestem z niego bardzo zadowolony. Gdzieś tutaj ma, o, tutaj ma owoc, chyba z tego co pamiętam dwa są, tam jeszcze z tyłu jest jeden, więc zobaczymy, czy w tym roku uda się, że wyrośnie i dojrzeje. Tu jest moje oranżelo. Oranżelo, muszę Wam powiedzieć szczerze, nie za dobrze sobie radzi. Bardzo mało urosło, ogólnie bardzo wolno rośnie. W zeszłym roku trochę wymęczył go owoc, który utrzymał naprawdę duży, wielki owoc na takie drzewko, to naprawdę był duży wysiłek i to go trochę wymęczyło. W tym roku właśnie usunąłem wszystkie owoce, żeby właśnie troszeczkę ta korona się rozwinęła bardziej. Tutaj jest moje Tangelo Mapo. Nie ma w tym roku wyjątkowo owoców i dobrze sobie radzi, ale nie tak jak w zeszłym roku. Korona trochę poszła do góry, ale tutaj te dni właśnie co tak dużo padało, to troszeczkę ta bryła korzeniowa to nie spodobało się, dlatego takie żółte liście, które pewnie opadną teraz. Tutaj jest moje grapefruit, Star Ruby. Ładnie wyrósł, owocu niestety w tym roku nie będzie, ale ładnie korona się rozbudowała i teraz też będzie kwitnął. I tutaj jest mój drugi arkobal. To jest arkobal, który będzie szedł bardziej w górę. Ten wcześniejszy, który Wam pokazywałem, to będzie bardziej w formie krzewu, czyli ten tutaj. A tutaj jeszcze taka ciekawostka. W sklepie akurat była papaja, to kupiłem. Nie mam w ogóle doświadczenia, jeśli chodzi o papaję, ale stwierdziłem, raz się żyje, spróbuję, może coś z tego wyjdzie. Podobno jest, sama się zapyla, bo w papajach potrzebny jest męski i żeński, ale tutaj podobno jest to jakaś odmiana, która się sama zapyla. Nie wiem, zobaczymy. Tutaj dalej przechodząc, moja duża limonka. Wyciągnąłem ją ze szklarni, bo tam właśnie tarczniki miały bardzo dobrze i zobaczcie teraz efekty tego. Także teraz deszcz będzie musiał trochę poprzemywać. W zeszłym roku było tych limonek około 150, w tym roku może będzie ich, nie wiem, 50, 60. Także troszkę mniej. A tak tutaj jeszcze stoją oliwki moje. Także tutaj wam pokażę. Ta właśnie odbudowuje koronę, bo była kupiona naprawdę w kiepskim stanie.
Teraz tutaj troszeczkę jest taki bałagan, ale to jest właśnie kwestia tego, że z tyłu teraz zajmuję się tym, żeby domek postawić tam. Można nawet zobaczyć za tym, za szybą od szklarni i tam właśnie będę potem składował te wszystkie rzeczy, które na chwilę tu wylądowały. Tu mam moją pomarańczę. Ta pomarańcza naprawdę w tym roku ładnie wygląda. Zobaczcie, jakie ma piękne kwiaty. Także teraz sobie ładnie kwitnie. Sporo tych pąków jest, rośnie, ale też ich tych pomarańczy ma sporo. Także mam nadzieję, że będą smakowały. Tutaj są jeszcze moje trzy cytrusy z Toskanii. Tu jest grapefruit różowy, czyli taki pink. On jest, nazywa się Chandler. Także tutaj jest na wzmocnieniu, bo mała roślinka, żeby się nie męczyła. Tutaj mam limonkę variegatę. Młode pędy puszcza, ale też dużo gubi. Także też ten pierwszy, widzicie, się sypie troszeczkę. Ten pierwszy sezon po prostu dla niej będzie trochę aklimatyzacją i nie będzie dla niej łatwo, no ale mam nadzieję, że da sobie radę. I tutaj ten akurat sobie dobrze daje radę. To jest, o, zobaczcie, jak chwasty rosną. To jest mój cytrus takle. To jest taka potrójna hybryda. Owoc ma i też zaczyna rosnąć. Tam awokado z pestki, ale to akurat dzieciaki się w to bawiły, więc to jest moich dzieciaków eksperyment. A tutaj moje pomelo duże. Ładnie w tym roku rośnie. Koronę właśnie tak zagęściło. Muszę co jakiś czas przycinać. Redukowałem owoce, żeby się za bardzo nie męczyło. Było w sumie 6, ale 3 się obłamały na gałązkach, więc tutaj jest teraz podpora, bo one jeszcze będą przynajmniej 2 razy większe. Także to jest duży ciężar. Ogólnie zawsze starałem się na dole trzymać takie duże owoce na grubszych, większych pędach, ale w tym roku pomelo się uparło i wszystkie te dolne szybko zgubiło. Więc no, takie rozwiązanie, żeby chociaż cokolwiek z tego było. No i jeszcze pokażę Wam z przodu dwie ciekawe rzeczy. Tutaj jeszcze mam parę moich roślinek.
Tu jest moja oliwka, którą dałem do ziemi w kwietniu. Także dała sobie radę ładnie. Jakiś czas nie rosła w ogóle, bo musiała trochę korzenie odbudować, bo była w donicy. Ale zobaczcie teraz, jak ładnie rośnie. Ta korona naprawdę się ładnie zagęściła. Idzie teraz w górę, także gdyby ten sezon był jeszcze dłuższy, to na pewno by się zrobiła piękna korona tutaj. Ale tak nie ma co narzekać, ładna się już zrobiła. A też nie może być za duża, no bo jakoś musi się zmieścić potem do namiotu. Tutaj moja druga oliwka i jeszcze tutaj cytryna. Cytryna już też powoli będzie do zbiorów, bo już się wybarwia. Troszeczkę tych cytryn tu wisi. Także trzeba będzie niedługo je zebrać. Także tak to tutaj wygląda. I z tej oliwki jestem naprawdę zadowolony. Zobaczymy, jak sobie poradzi w zimie pod namiotem. Trzymajcie się, pozdrawiam.